Witajcie, tu znowu Vithar, a to kolejny odcinek Gamisfery. Mroczne opowieści, kto ich nie lubi. Dziś mam dla was jedną skrytą w niepozornej formie, jaką jest dosyć interesująca przygodówka Mad Father. Czy macie odwagę poznać ją lepiej? A tak na serio, jakim horrorem, taki gatunek deklaruje twórca, jest owa gra? Zacznijmy od historii, bo to ona zwykle stanowi w dużej mierze o jakości tego typu produkcji. Wcielamy się tu w Ayę Drevis, 11-latkę, która mieszka w rezydencji na terenie północnych Niemiec. Pierwsze pytanie, jakie się nasuwa, dlaczego to zawsze są Niemcy? Aya jest w połowie sierotą, gdyż jej matka zmarła. Została sama z ojcem i jego asystentką Marią. Ojciec Ayi jest naukowcem, który prowadzi jakieś dziwne badania w swojej piwnicy. Z początku historia rozkręca się nieco powoli, ale w niedługim czasie w domu zaczynają się dziać dziwne rzeczy. Okazuje się, że przez swoje badania ojciec Ayi sprowadził na siebie i na dom klątwę. Naszym celem staje się oczywiście próba jego uratowania. Historia w tej grze jest całkiem dobra. Nieraz zdarzą się różne zaskakujące zwroty akcji i szokujące odkrycia. Z każdym krokiem mamy okazję coraz lepiej poznać mroczne tajemnice rezydencji Drevisów oraz prawdziwą naturę badań i motywów kierujących ojcem Ayi. Fabuła to zdecydowanie najsilniejszy punkt Mad Father. Mroczna historia upiornej rezydencji i szalonych eksperymentach tu przeprowadzanych buduje odpowiednio gęsty i niepokojący klimat. Nieraz będziemy mieli do czynienia z dosyć makabrycznymi scenkami i obrazami. Jednak jako horror produkcja spisuje się średnio. Przez cały czas potrzebny na przejście grze ani razu nie udało się mnie przestraszyć. Panujące jednak zwykle uczucie niepewności, co czeka za następnymi drzwiami, dosyć dobrze tworzy atmosferę i ratuje sytuację. Mad Father jest raczej nastawiony na szokowanie i zaskakiwanie odbiorcy niż na udane próby straszenia. Kłamstwem byłoby jednak, że nie zdarzają się momenty, w których ciśnienie rośnie, ale wynikają one raczej z wyzwania, a nie jakiegoś autentycznie udanego straszaka. I być może Mad Father nie jest zbyt udanym horrorem, prędzej można go określić growym thrillerem, to jako przygodówka sprawuje się znakomicie. Grę stworzono przy użyciu narzędzia podobnego do niezwykle popularnego RPG Makera. Stąd wynika charakterystyczna oprawa oraz sterowanie. Nie spodziewajmy się typowego point and clicka. W tej grze sterujemy strzałkami i mamy do dyspozycji 3 dodatkowe przyciski akcji. Jest prosto i przystępnie. Jak na porządną przygodówkę przystało, zbieramy przedmioty i rozwiązujemy zagadki. Wyzwania są sensowne i logiczne, ale zdarzają się momenty, kiedy nie wiemy, co musimy znaleźć i gdzie tego szukać. Czasem wystarczy nie zbadać jednej beczki lub skrzynki, by utknąć w martwym punkcie. Teren rezydencji jest dość spory, więc bywa to problematyczne. Na szczęście gra pilnuje, byśmy za bardzo nie pobłądzili. Obok rozwiązywania zagadek przyjdzie nam też czasem powalczyć, choć walka to trochę stwierdzenie na wyrost. Aya to tylko mała dziewczynka i jest raczej bezbronna wobec grozy, jaka opanowała dom. Przed zagrożeniem może co najwyżej uciec lub się ukryć, inaczej zginie po mgnieniu.
Pod tym względem gra jest raczej łaskawa, większości przeciwników da się szybko uciec lub ich uniknąć. Nawet bardziej bezpośrednia konfrontacja, którą linia fabularna stawia od czasu do czasu przed nami, nie jest jakimś szczególnym wyzwaniem. Autentycznie trudnych momentów nie ma tu dużo, ale nie jest to w żadnym razie wada. Gra nigdy nie jest nazbyt frustrująca, a każdy problem ma swoje rozwiązanie. Co tu dużo mówić, jest naprawdę dobrze. O ile historia i rozgrywka prezentują się bardzo oryginalnie, to o oprawie graficznej trudno to powiedzieć. Sporym ograniczeniem jest wykorzystane narzędzie. Gry stworzone przy użyciu RPG Makera czy w przypadku Mad Father Wolf RPG Editora są do siebie dość podobne. Na szczęście podobne nie znaczy identyczne. O jakości produkcji stanowi budowany za pomocą prostej pixelartowej grafiki klimat i naprawdę dobry level design. Zwiedzając rezydencję Drevisów, nigdy nie mamy wrażenia krążenia po identycznych wnętrzach i możemy być nieraz zaskoczeni tym, co kryje się w środku. Pixel art wspomagają bardzo dobrze zaprojektowane postacie. Rysunki je przedstawiające są naprawdę ładne, ale uczuleni na mangę raczej będą kręcić nosem. Stylowi graficznemu blisko w duchu japońskiej stylistyce, ale gdy weźmie się pod uwagę pochodzenie autora oraz specyfikę samego edytora, uzyskamy odpowiedź dlaczego. Jeżeli jednak należysz do ludzi, którym japoński styl nie przeszkadza, a wręcz przeciwnie, to nie będzie to w żadnym razie minus. Całość uzupełnia nie najgorsza oprawa dźwiękowa. Oczywiste jest, że linii dialogowych nie udźwiękowiono, ale to typowe w mniejszych produkcjach. Tło jest za to zrobione jak najbardziej okej. Co ciekawe, udźwiękowiono nawet kroki naszej bohaterki. Reszta dźwięków otoczenia doskonale pracuje nad budowaniem atmosfery niepokoju. Wszelkiej maści jęki, stuknięcia i inne odgłosy doskonale spełniają swoją rolę. Nie najgorsza jest też muzyka. Nie jest może czymś, co warto wyciągać jako osobny soundtrack, choć nie powiem, ze dwa utwory przypadły mi do gustu bardziej niż reszta. Pomimo częstej ciszy wypełnianej tylko krokami Ayi, zupełny brak muzyki na pewno odczułoby się solidnie in minus. Jest ona nieodzownym składnikiem całości, choć moim skromnym zdaniem soundtrack mógłby być odrobinę bogatszy. Podsumowując krótko, Mad Father to średnio udany horror, za to bardzo udana gra. Na plus z pewnością można policzyć niebanalną i autentycznie mroczną historię, jakie rzadko kiedy trafiają się w takich grach, sensowne zagadki, dalej projekty postaci, rozplanowanie rezydencji i wreszcie dobre udźwiękowienie. Do słabszych stron gry z pewnością należy zaliczyć fakt, że czasami można utknąć z powodu jednego malutkiego szczegółu, no i kolejnie, że czasem jest za cicho, zwłaszcza przy dłuższych scenkach dialogowych, gdy muzyka zamilknie. Ogólnie rzecz biorąc, to dobra gra, jednak jej ocena nie jest łatwa ze względu na duży rozstrzał składowych. Są elementy takie jak historia i pomysł na gameplay, które warto wyróżnić na tle innych produkcji, a są elementy pozostałe, które są tylko dobre. Rozstrzał od solidnego rzemiosła do mocnej pozycji utrudnia jedną i tylko jedną ocenę. Ale wydaje mi się, że do wyższej noty grze brakuje na tyle niewiele, że warto takową przyznać. Zatem mocna pozycja i tego się trzymajmy.
Gra jest oczywiście darmowa. W opisie podrzucam link, skąd można ją wziąć. Warto rzucić okiem na inne twory Sena, gdyż większość jest przełożona na powszechnie mniej lub bardziej znany język angielski, a są to równie ciekawe propozycje jak Mad Father. To tyle. Pamiętajcie, żeby ocenić, jak podobał się Wam odcinek. Pamiętajcie o propozycjach kolejnych gier do recenzowania. No i wreszcie subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, a także rzućcie okiem na fanpage. Ja za to żegnam się z Wami bardzo serdecznie i do zobaczenia już wkrótce.
やだ。